Rozbłyśnij swoim światłem, choćby otaczały Cię ciemności. Cześć, witam na lekcji 28 z książki Jesteś Cudem. W rozdziale jest mowa o takiej dosłownej ciemności w znaczeniu awarii prądu, gdzie tam w 2003 roku nastąpiła taka bardzo poważna awaria, gdzie przez dość długi czas tego prądu nie było, więc nie było dostępu do żadnej technologii, łącznie z tym, że no, wysiadały wszystkie tam sprzęty i jedzenie się psuło i w sklepach, tak, i tam rozdawali i różnego rodzaju różne tam sytuacje, więc trzeba było sobie z tym jakoś radzić. I w tych trudnych momentach no, następowała też taka współpraca, następowało to, że ludzie się do siebie zbliżali, że pomimo tego tak zawiodła elektryczność, ale oni nie zawiedli siebie. Jest tam takie stwierdzenie, taki cytat. I tak sobie myślę o tym świetle, o tym, że właściwie tylko mamy możliwość to światło zobaczyć w ciemności. <laughs> I jak do tego się tutaj odnieść? Ja bardziej bym poszła w stronę takiej przenośni, takiej metafory, czegoś takiego, gdzie można by było sobie to zinterpretować i tak dosłownie i oczywiście i właśnie wybiegając gdzieś tak dalej, że dopiero w momentach takiego kryzysu jakiegokolwiek, czy takiego gdzieś, które tylko nas osobiście dotyczy, czy takiego powiedzmy już szerszego, gdzie coś się takiego wydarza, to my jako ludzie, jako ludzkość mamy możliwość konfrontacji z tym i wykazywania się, bądź nie, bo bywa różnie, tak, tym naszym człowieczeństwem, tym naszym, no to co tam każdy w sobie ma, tym właśnie tym wewnętrznym światłem.
Że możemy go w jakiś sposób zapalić, że możemy się czymś dzielić, że możemy się nawzajem wspierać, że możemy sobie pomagać, że wtedy jest duża szansa, że przetrwamy, że po prostu przeżyjemy. W takim kontekście teraz tej sytuacji, w jakiej się znalazłam, czasem trudno mi tym moim światłem rozbłysnąć. Ostatnie dni mam takie dość, powiedziałabym, trudne w znaczeniu radzenia sobie z tym, że muszę zupełnie, zupełnie robić inne rzeczy, inaczej zacząć funkcjonować, z wielu rzeczy gdzieś tam rezygnować. I to w niejaki sposób też zmusza mnie do wydatkowania większej jeszcze energii. Znajdywać sobie też coś, co gdzieś tam sprawi mi jakąś przyjemność, jakąś radość, podniesie mnie niejako z tego stanu. I tak właśnie nawet jak czasem znajduję się w ciemności, chociaż w tej ciemności takiej dosłownej, naprawdę w takiej właśnie, kiedy jesteśmy, wszystko jest zgaszone, gdzie nie ma żadnych rozpraszaczy, to mamy możliwość tak dokopać się do siebie, wsłuchać się w siebie i gdzieś to światło w sobie odnaleźć. Jak zobaczyłam dzisiaj tą lekcję, bo wcześniej nie sprawdzałam, to sobie pomyślałam, no dzisiaj to na pewno nie jest lekcja <laughs> dla mnie, bo to moje światło jest bardzo, bardzo dziś przygaszone i bardzo ciężko mi jest się stawić do tego. Natomiast zgodnie z tą moją deklaracją, że co dzień nagrywam i co dzień stawiam się do tego wyzwania, jakie sobie zrobiłam, to nagrywam. Znowu to gdzieś przez siebie tam przepuszczam, bo nie chodzi o to, abym odczytała czy streściła to, co jest w rozdziałach, ale też czasem pokopała głębiej, czasem też na bazie swoich doświadczeń czymś się podzieliła i w jakiś sposób to też wypowiedziała.
Niekiedy jest mi trudno i gdzieś tam się zastanawiam, ile mogę powiedzieć, ile nie. Co w ogóle też gdzieś tam coś ma wnieść. Więc z tym światłem to dla mnie to oznacza taki właśnie jakiś, ta ciemność oznacza jakiś kryzys, tak? A to światło to oznacza nadzieję, oznacza sposób poradzenia sobie w danej sytuacji. I właśnie gdzieś tam też wychodzenie do ludzi, bo często samemu nie jesteśmy w stanie sobie z czymś poradzić, zwłaszcza w obliczu jakichś takich dużych tragedii. To tylko w momencie, kiedy łączymy siły, możemy to przetrwać. I przez to nawet, że pomagamy innym, też ubogacamy siebie i zapalamy to światło, siedząc przy świecach. <laughs> Więc nieustannie w tej mojej drodze doszukuję się też dobrych stron i nie tylko to odwracam, że jak to cudownie, że jestem chora, <laughs> oczywiście, że nie. Ale no z tym, co mogę zrobić, jeżeli przyjmę to za fakt, to mogę na dany moment tylko to, co jest mi dane. Przychodzą też momenty, kiedy się buntuję, kiedy mam gorsze dni i po prostu chciałabym, żeby to wszystko się w jakiś sposób skończyło, rozwiązało. I w tej gdzieś takiej wewnętrznej ciemności szukam też tego swojego światła, bo jeżeli jest mrok, to musi być światło. I też Wam tego życzę w szukaniu światła, w odnajdywaniu właśnie tej jasności, bo tylko jest to możliwe w mroku, więc jeżeli jesteś w gorszym momencie, w gorszej sytuacji, jakiejkolwiek, czegokolwiek by to nie dotyczyło, jakiś taki kryzys, to poszukać raz, że można poprosić o pomoc, jak najbardziej trzeba, a dwa, spróbować odszukać tego światła.
Więc na razie ode mnie to tyle. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.